Witam Was na moim pierwszym filmiku na kanale Julia Mushroom Official. Ogólnie to yy, jedziemy dzisiaj na koncert Ranko. Nie mogę się doczekać. I no ogólnie to idę się malować. Idę się przebrać, bo jestem w bluzie. No i co? Widzimy się za chwilę. W ogóle to mi makijaż nie wyszedł, a więc muszę sobie go poprawić. Więc no, idę go sobie poprawić, bo wcześniejszy mi nie wyszedł. Tutaj, jak moglibyście zauważyć, poprawiłam sobie makijaż. Nie pamiętałam, w jakiej kolejności użyłam cieni, a więc zrobiłam swoją własną następną kompozycję. Zrobiłam trochę bardziej tą kreskę, bardziej trochę taką widoczniejszą. No i tak pójdę yy, na ten koncert, no i nie mogę się doczekać. Muszę się jeszcze trochę uczesać, bo trochę mam te włosy no nieopanowane. Muszę trzeci raz dzisiaj w dniu się uczesać przed wyjściem. Yy, no i co? Chyba widzimy się w samochodzie. Albo nie, jeszcze yy, będziecie ze mną zakładali buty i w ogóle wychodzili z domu. Trochę was pomęczę jeszcze, że zostajecie ze mną w domu. Dobra, no to zakładam. Boże, jaka jestem zapominalska. Jeszcze jakieś skarpetki. Jeszcze jakieś skarpetki. Jest spoko. No jednak pomyślałam, że coś mi nie pasuje. A więc zmieniam. Bo mam taką jedną spódnicę, no i myślę, że to wygląda lepiej, o wiele lepiej. I znów szybki pokaz. Tak to wygląda dobrze. No jest git. A więc idziemy.
Masz kluskę, masz Jacqueline, masz jesieniarę.
Jeszcze inni dają w mordę niegodziwym gościom, odkrywa.
Alo, działa. Tego się nie spodziewałam. Dzień dobry, jak się macie? Dobrze? Czy wszyscy są? Kogo nie ma, niech się zgłosi.
Dobrze, ktoś powiedział, że jest. No dobrze. Ale czy, czy ogólnie ten jeszcze mają przyjść ludzie, czy nie? Jesteśmy w komplecie, dobrze. Super, wszyscy są, nikt się nie zgłosił. E, no to y, ja jestem Ranko, e, a to jest Paweł. I będziemy grać piosenki. Będziemy grać piosenki, które napisałam. E, dlaczego napisałam? Bo nikt mnie nie powstrzymał. O. E, tak, nie są to piosenki ładne ani mądre, ale są, na czym polega ich wyższość nad piosenkami, których nie ma. E, no. Tak, e, ale to śmiesznie, nigdy nie grałam w kinie, ale już tu cicho jest, nie? Jakoś tak dziwnie. No, tak dzisiaj w sumie wpadliśmy na to, że trzeba było coś na ekranie wyświetlić, ale wpadliśmy na to za późno, więc nic nie będzie. E, dobrze, to, to co? Zagramy jakieś piosenki. Jak znacie te piosenki, to możecie sobie podśpiewywać. O. No. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego ta baba siedzi w czapce w pomieszczeniu, to dlatego, że wybitnie źle ułożyły mi się dzisiaj włosy, więc będzie tak. Włosy będą. Tak, ale nie było opcji nie wyjścia z domu, więc będzie czapka. No. To może ja powiem dowcip. Wiecie, jak jest foka bez oka? No. To tyle. To zaczniemy od piosenki. Paweł, masz coś do dodania? Paweł nie ma nic do dodania.
Jest jeszcze mucha bez ucha.
Co, co?
Jest jeszcze jak jest mucha bez ucha.
Jak jest mucha bez ucha?
Mm.
Mm, ej, rzeczywiście. Tak, to teraz będzie ten. Bo jeżeli ktoś był już, jak grałam w maju w Warszawie, to już pewnie słyszał większość tych dowcipów, więc nic nowego nie będzie. E, dobrze, zaczniemy od piosenki, która nazywa się Torba ciężka jak życie, ponieważ jest to piosenka na tyle prosta, że jest szansa, że się w niej nie pomylimy. Znaczy ja. Okej? Jej, cieszymy się. No, właśnie tak. Uwaga, gram.
Co dzień budzę się o świcie, pakuję torbę ciężką jak życie. Niezbędne wszystko, co w niej mam.
Wygodnie? Te fotele wygodne? Chyba wygodne, co? Może być? Tak sam raz na spanko. E, no. Jeżeli jest, bo wiecie, te moje piosenki, nie ukrywajmy się, one nie są za bardzo tak do tańca, nikt się jakoś nie porywa i potem jak gramy na jakichś festiwalach, to jest tak trochę niezręcznie. I tak wszyscy stoją, my tak stoimy, tak <laughs> no. Także teraz będzie piosenka, która nazywa się Focha, bo kocha. O. Zna ktoś?
Tylko rosół mnie rozumie, tylko rosół mnie nie zdradzi. Ła, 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 swym ciepełkiem mnie ogrzeje i z choroby wyprowadzi.
Ludzie bywają różni, ale rosół dobry zawsze, więc radośnie wypełniam nim paszczę. Dlatego bardzo proszę, nie zrozum tego w zły sposób, kiedy mówię jesteś spoko, ale wolę rosół. Całe zło świata znika, kiedy przybywasz w słoikach. Pandemia i panikara w Biedronce się spotkali, gdy po ostatnią rolkę papieru sięgali. Ich ręce się złapały, dwa serca zadrżały, a twarze siny kolor z przerażenia im nabrały. Panikara szybko się oblała żelem antybakteryjnym, polewając przy tym pandemię octem winnym. Włożyła rękawiczki i chwyciła go za dłonie. Kochany, chcę z tobą patrzeć, jak świat płonie, a, a. Pandemia i panikara, toksyczna, lecz jakże dobrana para. Razem toczą się przez świat, siejąc zamęt i strach. Każdy czeka i się łudzi, że w końcu im się znudzi.
Nie interesuj się, bo koci mordki dostaniesz.
W tramwaju marki Gamma pani wzdycha do pana. Codziennie przyjdzie śmieciotwór, to go nie przegonisz, a on śmiał się, pakując w trzy foliowe siatki, nawet kupując tylko jedną bułę z żabki. Józek, weź już się ogarnij, bo przyszłość wygląda marnie. Przyjdzie śmieciotwór, wszystko ci wygarnie. Zje ci buty, zje komputer, zje ci żonę, zje ci dzieci. Tak się kończy niesegregowanie śmieci.
Yy, więc pa. <laughs> Znaczy, yy, to my teraz udamy, że se idziemy. Ale my idziemy. Ojej, ale se idziemy. Odłączać mi się nie chce, czekaj. I to co, to co na ten bis, kluska? Grube ko- Nie było grubych kotów. No to grube koty i kluska. Dobrze.
Tak.
Świetnie, świetnie nam poszło. Mam nadzieję, że to żadnego filmu zaraz nie puszczą.
Bo tak nie mogę spakować się nad ranem, wyruszyć w daleką drogę, wyglądać przy tym cudnie, nie.
Niezależnie od pogody, z włosami pięknymi po wyjściu z zimnej wody. Pytam cię, gdzie podziała się ta kobieca siła, z którą w obcasach Mount Everest bym zdobyła. Zastanawiasz się nad tymi pytaniami kilka dni, aż piątego dnia nad ranem nagle odpowiadasz mi. Bo jesteś kluską, po prostu kluską. Choć bardzo starasz się wyglądać na istotę ludzką, tak naprawdę jesteś czym? Najchętniej cały dzień leżałabyś odłogiem, dlatego każdy wieczór, kiedy słońce znika, zawijasz się w koc i zamieniasz w naleśnika, bo bycie właśnie tak wygląda.
Kluską.
Przynajmniej kluska z ciebie jest porządna, la la la. Plany miały być i jak tu teraz żyć? Weź przestań, nie może być tak źle, z czasem rozumieć to nauczyłeś się, chociaż wiesz, że to tak troszeczkę wiocha, w głębi serca czujesz, ona focha, bo kocha, focha, bo kocha. La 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 la. Co się stało znowu, nie odzywa się, może zjadł coś nie.
No? Tak? Czy nie? Dobrze, no to dobrze. No, bo, bo teraz będzie Jacqueline i to jest to, że to Jacqueline jest moją drugą najpopularniejszą piosenką, yy, więc yy, potem ktoś się spóźnia i mówi, nie graj Jacqueline, zagraj jeszcze raz, więc sprawdzam, czy wszyscy są i z wszystkimi wszystko jest okej. Kluska, która jest w ogóle moją najpopularniejszą piosenką, będzie później, bo ja się zawsze boję, że jak zagram kluskę, to wszyscy sobie pójdą. E, więc muszę was trochę przetrzymać z kluską. Więc teraz będzie Jacqueline. Jak ktoś zna, to proszę y, wydać z siebie dźwięk, jeśli macie na to ochotę. O, dobrze. Gotów?
Ma bardzo długie rzęsy, depta po trawniku z głową uniesioną, dumnie roztacza wokół siebie aurę, której nikt nie umie odczytać ni do końca zrozumieć, choćby chciał. Bo to przecież trzeba umieć pojąć coś tak dostojnego niczym Francuski film o dworze przedstawię ci, Jacqueline.
I to dobrze, spanie jest ważne. Yy, no. Chciałam wam powiedzieć dowcip, ale wtedy wykorzystam połowę moich dowcipów, więc później będzie dowcip, a teraz zagramy piosenkę. Jako że jest lato, to będzie jesieniara. No, w ogóle my jesteśmy z, z Poznania, a pod Poznaniem teraz w Mosinie graszuje y, Mosiniara, czyli taka y, papuga ara, która terroryzuje mieszkańców. Słyszeliście o tym? No, dobra, nie? Ja muszę napisać piosenkę o Mosiniarze.
Na serach liści pełno, od stóp do głów jest owinięty wełną. Chociaż ukryć się to stara, straszna z niego jesieniara.
A tych z was, co się zastanawiają, co tu się stało w tej piosence. W tej piosence otóż się stało to, że to jest piosenka z y, komentarzy, znaczy z sugestii. Był taki w czasie pandemii, był taki challenge w internecie właśnie, żeby skomponować piosenkę z tego, co ludzie o czym chcą. Ja spytałam, o czym chcecie piosenkę i oni chcieli o wszystkim, więc jest o wszystkim. Było o gołębiach, o krówce, o serniczku, o, o, o właśnie o pandemii, o kwarantannie, o jeżu, o, o czym tam jeszcze był, o dziobaku. O wszystkim, więc jest, jest o wszystkim. O Stefan to... Imię dziobaka to już nadałam sama. <laughs> Dobrze. A może był ten dziobak Stefan? Nie pamiętam, bo muszę kiedyś sprawdzić, bo coś, coś miało jakieś imię, albo nie. Nie wiem. Co? Dobra, teraz gramy dalej. To może teraz taką miłosną y, zagramy y, słoiki i pająki. Na czym ty tam grasz? Paweł sobie coś wybierze, a, a ja wam w tym czasie powiem, y, że na przykład w Poznaniu wszystko jest rozkopane i nie można pójść na stary rynek, można wpaść w wielką dziurę. No. I tam na przykład tam postawili takie kraty, jako że nie mogą sprzedawać ludzie pamiątek, to wieszają je na tych kratach. Także
Umrę z głodu, a przynajmniej nie będę jeść miodu, a to już podobnie, bo otwierać słoiki tak mi niewygodnie. Ktoś coś ode mnie chce, to gdzieś tu będę.
Jej! Okej, już się skończyło i jesteś... i będę jadła za chwilę ramena i sushi. Autograf od Ranko. No to zajadanko. Widzimy się w samochodzie. Ja już jestem w samochodzie i jedziemy.
Dobra, jestem już w domu. Yy, ogólnie jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden i powiem Wam wszystko na spokojnie, jak było i w ogóle co się działo. Yy, w pokoju, no to zabieramy się do pokoju. Już Wam pokazuję, tutaj sobie wyprostuję. O, koszulka. Śpiewanko z Ranko. Prawie tak y, ekscytujące jak spanko. Tutaj piękna Ranko ukulele, z ukulele swoim. Będę nosić, będę godnie reprezentować ukulelowaczy. No i nasze kochane przypinki. Ja mam aż trzy. A żałuję, że teraz grubych kotów nie wzięłam. No ale wyszło tak, że wzięłam trzy. I moim zdaniem są bardzo ładne. Na pewno w nich pójdę do szkoły. Yy, jak będę szła do szkoły, to na pewno je wezmę, bo one są fajne. Taka ozdoba na koszulkę jednak fajna rzecz. Yy, tutaj mamy jesteś spoko, ale wolę rosół. Jestem kluską z jej najpopularniejszej piosenki Kluska. I mój pieróg, pieróg, który był na autografie. A mój był krzywy, dlatego był, był wyjątkowy. Tak w ogóle piszcie w komentarzach, czy ktoś w ogóle jeszcze był na tym koncercie. Chcę wiedzieć, czy ktoś, kto mnie ogląda, też był. O, i sama Ranko ukulele. W ogóle fajnym przeżyciem był ten koncert, bo miło było pośpiewać Ranko, spotkać się osobiście, porozmawiać z nią przez chwilę, nie przy innych ludziach. Ogólnie to była tam taka jedna dziewczynka, która bardzo była miła, bo chciała y, przepuścić Ranko do łazienki tam. Y, chciała ją przepuścić, bo ten, no. No było wolne miejsce, ona była pierwsza w kolejce, Ranko była druga, ja y, sobie jeszcze chwileczkę stałam. Y, to było tak, że y, po prostu ona tak zrobiła taki ruch, który, no wiadomo było już, że chciała jej ustąpić miejsca, ale Ranko mm, powiedziała, że no nie, idź pierwsza. <laughs> I było bardzo ogólnie fajne, nie polecam koncerty Ranko i w ogóle y, słuchanie jej nawet tak na Spotify'u lub y, na tym, na YouTubie to i tak jest fajna rzecz, bo czasami można sobie na różne nastrojowe y, sytuacje. Są piosenki miłosne, są różne, a ja pod koniec odcinka będę jeszcze w koszulce, tutaj o, wejdę w niej też, będę miała ją też na miniaturce pewnie. No i w koszulce z Ranką ukulele. Chyba będziemy się już żegnać, bo ten odcinek już dość długo trwa. Ta klatka trwa trzy minuty, ale założę się, że te klatki, kilka tych klatek, w sumie dwie klatki z mojego pokoju, yy, mają o wiele więcej razem. Ranko będzie na samej górze. O! No to co? Chyba już jest ten czas, żeby zakończyć mój pierwszy odcinek. Moje pierwsze zakończenie mojego pierwszego odcinka. Tak się prezentują. No i ja się z wami żegnam. Yy, subskrybujcie i do następnego odcinka. Bye!